Witamy Was serdecznie w magazynie skrótów pierwszej kolejki drugiego sezonu ligowego. Kolejki, która rozpoczęła się w Opocznie, gdzie mistrz ligi Ceramika mierzył się z Gwardią Warszawa, czyli jednym z beniaminków tego sezonu. Kilka nowych twarzy, kilku nowych zawodników w barwach Ceramiki, kilka również twarzy znajomych w obu drużynach, bo oglądaliśmy ich na boiskach w pierwszym sezonie. Ceramika nie potrafiła w tym meczu ugryźć swojego rywala aż do 85 minuty, kiedy po takiej akcji zaatakowali zdecydowanie groźniej. Piłkę wybitą przez Cichockiego przejął Wojtyra, nawinął sobie Brodzińskiego i zagrał do Kamila Spratka, a rezerwowy pomocnik Ceramiki takim oto strzałem wykończył całą akcję swojej drużyny. W końcówce spotkania Ceramika miała jeszcze okazję, aby wynik podwyższyć, ale Jakub Kuczera, który również został wprowadzony w tym meczu z ławki, zmarnował swoją okazję. Był to ostatni kontakt z piłką w tym spotkaniu. Ceramika zasłużenie, choć skromnie, wygrywa z Gwardią Warszawa 1-0.
Przenosimy się do Wrocławia, gdzie reaktywowany Polar podejmuje na swoim stadionie Sokoła Pniewy. Beniaminek z Wrocławia zasilił swoje szeregi graczami, którzy występowali już w tym mieście, jednak u lokalnego rywala. Chodzi tutaj o takie nazwiska jak Dudu Paraiba czy Janusz Gancarczyk. Nie będzie to łatwa przeprawa dla Beniaminka. Sokół Pniewy nie poczynił co prawda żadnych wzmocnień jeszcze w tym okienku, jednak nigdy nie należy lekceważyć tego doświadczonego klubu. Potwierdziło się to już w czwartej minucie, gdzie prawą stroną ruszył Szurle. Znalazł swoim podaniem Diogo Brasa, a ten fenomenalnym prostopadłym podaniem wystawia piłkę Abdelowi Belarbiemu i Holender w czwartej minucie wyprowadza Sokół Pniewy na prowadzenie. Sokół nie zatrzymał się w tym meczu i w 23 minucie drogę do siatki znajduje Aaron Ramsey po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Już w 23 minucie prowadzenie 2-0, całkowita dominacja. Polar nie ma nic do powiedzenia. 27 minuta, kalka właściwie z pierwszego gola, gdzie Diogo Bras takim samym podaniem znajduje Belarbiego i Holender drugi raz umieszcza piłkę w siatce. 27 minuta, 3-0. Polar zdecydowanie nie wyszedł na ten mecz. Po przerwie jednak szukał też klub Wrocławia swojej okazji i po dośrodkowaniu z rzutu wolnego i niemałym zamieszaniu w polu karnym piłkę w siatce umieszcza Janusz Gancarczyk. Doświadczony zawodnik był tam, gdzie być powinien i Polar nawiązuje jeszcze walkę w tym meczu.
Na niewiele jednak się to zdało, gdyż znowu prawą stroną akcję przeprowadza Sokół Pniewy. Tam piłkę ma Bakali, Luis, Paciencia. Zawodnicy Sokoła klepią piłkę. Prawa strona Paciencia. Wrzutka w pole karne i kto? Nie kto inny jak Abdel Belarbi. Trzeci gol, hat-trick. Niebywała jest dzisiaj skuteczność tego zawodnika, a także powtarzalność. Zdecydowanie zawiniła tutaj lewa strona obrony Polaru, a także cała formacja defensywna. I sędzia kończy to spotkanie. Całkowita dominacja 4-1 Sokół Pniewy wychodzi na prowadzenie w ligowej tabeli, a Polar Wrocław musi szukać menedżera, który zdecydowanie lepiej poukłada grę obronną drużyny z Wrocławia.
A teraz przenosimy się do Katowic, gdzie ostatni z Beniaminków, czyli Rozwój, mierzył się z Wartą Sieradz. Rozwój ma w swoim składzie kilku dobrze znanych zawodników. Warta tymczasem swoje okienko transferowe przespała. Nie dokonała żadnego transferu i w ten nowy sezon wchodzi dokładnie tak, jak kończyła poprzedni. Mimo to dalej była zdecydowanym faworytem tego meczu. W przeciwieństwie do poprzednich spotkań, tutaj błyskawicznie rozpoczęło się strzelanie i już w pierwszej minucie mogliśmy oglądać pierwszego gola. Wydawało się, że Warta ma sytuację pod kontrolą, ale Hernandez zagrywa piłkę prosto pod nogi Pawliuczenki i niemalże 40-letni napastnik rodem z Rosji strzela swojego pierwszego i, jak się miało okazać, wcale nie ostatniego gola w tym meczu. Nieco ponad kwadrans później Pawliuczenko skorzystał bowiem z jeszcze jednego prezentu. Tym razem Papagej podaje mu piłkę prosto pod nogi, a Rosjanin huknął z dystansu i przepięknym strzałem umieścił piłkę w bramce. To jednak, jak się miało okazać, wciąż nie jest koniec popisów strzeleckich Beniaminka z Katowic. 26 minuta i kolejne zamieszanie w polu karnym Warty Sieradz. Kolejny prezent od obrońców i bramkarza gości wykorzystuje Roman Pawliuczenko. I jak udowadnia, wiek jest tylko liczbą. Warta nie zamierzała jednak składać broni. Na ich odpowiedź musieliśmy czekać jednak już do 37 minuty, kiedy Breitner dostał piłkę od Tomasa Kosty i wpakował ją do siatki Rozwoju. No to mamy rozwojową sytuację na boisku w Katowicach.
W drugą połowę również zdecydowanie lepiej weszli goście. Breitner, czyli zdecydowany bohater Warty Sieradz, nie tylko w tym meczu, ale w całym poprzednim sezonie, zagrywa z rzutu wolnego prosto na głowę Fegora Ogude, a Nigeryjczyk łapie kontakt dla Warty Sieradz. Ta do końca walczyła o jeden punkt w tym meczu. Prawą stroną w doliczonym czasie gry popędził Guillermo Santana, nawinął sobie Clementa Chantome i dośrodkował idealnie na głowę Mauricio Carrasco. Ten pokonuje bezradnego Patryka Wolańskiego i w ostatniej akcji meczu ratuje dla swojej drużyny jeden punkt. Wielkie emocje na boisku w Katowicach i remis 3-3 dający obu drużynom po jednym punkcie na start sezonu.
Na stadionie w Stróżach lokalny Kolejarz podejmował u siebie Ruch Radzionków. Obie drużyny mają sobą rozczarowujący poprzedni sezon. Kolejarz Stróże zdecydowanie spisywał się poniżej oczekiwań i zakończył rozgrywki w dolnej połowie tabeli. Ruch Radzionków po bardzo dobrym starcie wypuścił w ostatnich kolejkach wicemistrzostwo z rąk i skończył rozgrywki poza podium. Teraz obie drużyny będą starały się uzyskać zaufanie kibiców. Bezbramkowy remis utrzymał się dość długo w meczu, aż do 63 minuty, kiedy po przyjęciu w środkowej części boiska Idris El Mizuni fenomenalnym podaniem obsłużył Joela Beje, który urwał się obrońcy i strzałem po długim słupku pokonał bramkarza gości i nowy nabytek Kolejarza wyprowadza zespół na prowadzenie, udowadnia, że warto było ściągnąć go do tego zespołu. Będzie to zdecydowanie bardzo mocny kandydat w walce o koronę Króla Strzelców, jednak już prawą stroną akcję przeprowadza Kwame Poku, przepycha się z obrońcą, dośrodkowuje i Joel Beja ponownie tym razem strzałem głową znajduje drogę do bramki. Bramkarz zdecydowanie zaspał w tej sytuacji, jednak jak można reagować, gdy strzał jest tak dobry i tak celny. Do niecodziennej sytuacji doszło w 89 minucie. Piłkę dośrodkowuje Idris El Mizuni, ta jednak przez nikogo nie dotknięta wpada do bramki gości. Gdzie był w tej sytuacji bramkarz? Nie wiadomo, poszedł chyba po hot doga. Takie gole nie zdarzają się często, także zobaczmy to raz jeszcze. I wynikiem 3-0 kończy się to spotkanie. Zdecydowane zwycięstwo Kolejarza Stróże i dobry prognostyk przed nadchodzącym sezonem.
Równie ciekawie zapowiadało się starcie Heko-Czermno.
Z Flotą Świnoujście. Heko pozyskało przed sezonem Jakuba Myszora z Pelikana Łowicz, a Flota praktycznie po raz kolejny wymieniła wyjściowy skład. Pojawili się tutaj m.in. Klaas-Jan Huntelaar oraz Elderson, którzy mają za zadanie zrobić co trzeba, aby Flota zagrała lepszy sezon niż poprzedni. W 12 minucie jednak Martin Harnik uderzył fantastycznie z rzutu wolnego i dał prowadzenie gościom ze Świnoujścia. Martin Harnik, czyli człowiek, który niewątpliwie uchodzi za gwiazdę ligi, ale grał już dla Floty w poprzedniej rundzie. Szybko udało się to prowadzenie jeszcze podwyższyć. Zamieszanie w polu karnym Heko wykorzystuje Kamil Poźniak, który zbiera drugą piłkę i fantastycznie dośrodkowuje do Michaela Uchebo. Nie wiem, czemu Dawid Leleń próbował interweniować nogami, ale nie udało mu się to i Michael Uchebo strzela swojego pierwszego gola dla Floty w tym sezonie, a drużyna ze Świnoujścia prowadzi już 2-0. W drugą połowę weszło jednak lepiej Heko. Zamieszanie tym razem w polu karnym gości. Dopada do piłki Igor Maruszak, dośrodkowuje do Bartosza Giełażyna, a były super snajper Kolejarza wykorzystuje wycieczkę na grzyby bramkarza Floty i głową umieszcza piłkę w siatce Heko. Gospodarzom nie udało się jednak doprowadzić do wyrównania. W 80. minucie świetne dośrodkowanie Silvestre Vareli wykorzystuje Daniel Osvaldo. Doświadczony napastnik wyskakuje w polu karnym najwyżej i głową umieszcza piłkę w siatce, ustalając tym samym wynik spotkania na 3-1. Flota w pierwszym meczu sezonu zasłużenie i pewnie pokonuje Heko 3-1 i zgarnia komplet punktów.
W ostatnim meczu pierwszej kolejki KSZ Ostrowiec Świętokrzyski podejmował u siebie Dolcan Ząbki. W Ostrowcu nie poczyniono żadnych transferów, zaufano starej gwardii, gdzie prym wiedzie Ismael Blanco, zdecydowanie najlepszy zawodnik tej drużyny. W Ząbkach liczą z kolei na poprawienie wyniku z poprzedniego sezonu, jakim było wicemistrzostwo kraju, oraz celują w tytuł mistrza ligi. Pierwsza groźna akcja miała miejsce dopiero w 19 minucie, gdzie po wymianie podań w środku pola piłkę otrzymuje Jakub Konstantyn, wypatruje w polu karnym Ismaela Blanco, a doświadczony napastnik daje się sfaulować Harry'emu Pickeringowi. Sędzia bez wahania wskazuje na 11 metr i na nic się mają protesty drużyny gości. Sędzia jest nieugięty. Do jedenastki podchodzi sam poszkodowany i pewnym strzałem w środek bramki pokonuje brazylijskiego bramkarza. Doświadczenie jednak robi swoje, a Blanco potwierdza istotną rolę w tej drużynie.
Przez długi czas żadna z drużyn nie mogła znaleźć drogi do pola karnego przeciwnika, aż do 85 minuty, gdzie dwójkowa akcja Gomeza i Edu daje wyrównanie drużynie gości. Edu, nowy napastnik sprowadzony w tym okienku, wchodzi z ławki i potwierdza swoją użyteczność, a także pokazuje, że chce walczyć o podstawowy skład w Dolcanie. Takim wynikiem kończy się też ten mecz. Nic specjalnego, nic się dalej nie stało. Dolcan zalicza mały falstart, jeśli chodzi o walkę o mistrzostwo kraju, a także musi się martwić, kim zastąpić kontuzjowanego Pablo Torre.
Tak prezentuje się ligowa tabela po pierwszej kolejce, a my prosimy Was o pomoc w zapełnieniu wakatów menedżerskich w tej lidze. Jeśli interesuje Was wspólna zabawa, dajcie znać w komentarzu, a my wyjaśnimy Wam wszystko.